Witam, dzisiaj pokażę Ci czerwonego pręgowanego węża wodnego. Aktualnie jest nieszkodliwy, bo zapadł w sen kanalizacyjny, ale spójrzcie, jaką to ma paszczę. Spójrzcie, jaką to ma paszczę, to jest ten chyba z tych węży ludojadów. Był taki też rekin chyba, młotowaty, nie? No, ale spójrzcie, jaki on jest długi, ja go nie będę dotykał, żeby go właśnie z tego snu kanalizacyjnego nie obudzić czasem, bo by mnie zeżarł. No, spójrzcie, jakie ma pręgi, jakie to jest potężne. Spójrzcie, o, w środku, spójrzcie, jakie to, no. Ja muszę być w sumie cicho, bo on sobie grzecznie śpi. No i tak wygląda właśnie czerwony, pręgowany wąż wodny. Potężny wąż wodny, w sumie z dwoma paszczami. Dobra, ja stąd spadam. Na razie.